Bring them fucking hell!
Siemanko ludziska, Stavros osiemdziesiąt cztery, witam w kolejnym odcinku sezonów. Mamy Koronę Kielce zaproponowaną przez Zwierzyka, który tak w ogóle, żeby nie było, w końcu Zwierzyk, pamiętam jak nagrywam, e, zrobił logo, które się pojawiło na początku tego odcinka. Jakie logo do Battlefielda? No niewykorzystane jeszcze. Muszę coś zagrać z Battlefielda oraz logo do... Chyba do tych dwóch tytułów? No nieważne, w każdym razie Zwierzyk Chelsea linkać będzie albo gdzieś na ekranie, gdzieś tam, a jak nie będzie, to będzie w komentarzach, e, oczywiście w komentarzach, w opisie filmiku. Zaproponował koronę, zobaczymy, czy kogoś znajdziemy do tej korony, bo to Liga dziewiąta. Mało osób używa dwóch gwiazdkowych zespołów, o właśnie. To zobaczymy, najwyżej się połączymy za chwilę. Połączę się z wami z powrotem po prostu, jak kogoś znajdę. No i znalazło nam przeciwnika. Znalazło, zobaczymy, co to będzie. Dwie gwiazdki, no jak wiecie, no powinno być w miarę okej. Okay. Szybki zrobię myk. Ciach, to damy tu. Żebyście mogli widzieć, żeby nie było, że ściemniam, bo tak to nie widzicie. O mój Boże. Kurna, źle. Dobra, mam piłę. Zapomniałem o najważniejszym. O, teraz można grać. <laughs> Dobry jestem. Dobra, teraz możemy grać, no. Dobrze się udało to obronić. Zaragoza. Liga Hiszpańska. Nawet nie wiem, czy pierwsza, czy w drugiej, w której oni są tam lidze. A to, to z tej strony jest. A ja myślałem, że wy nie widzicie, a tu z tej strony jest. <laughs> A ja zmieniłem specjalnie na drugą stronę. Pięknie. Oj, troszkę za mocno przerzuciłem. To muszę wrócić kamerą, widzę. Żeby nie było, żebyście mogli zobaczyć, że jest naprawdę ustawiony super ofensywny. O, teraz będziecie widzieć. Super ofensywa. A ty kurna ciele bongo. Ale śpie, do budy! <laughs> Ja no, żółta kartka. No zobaczymy, jak to pójdzie tą ekipą. No na pewno nie będzie to łatwe wyzwanie. Ale sądzę, że czemu nie, może nas spróbować. Tylko pamiętajcie, aj, aj, aj! Im dalej w las będzie, tym lepiej jednak będzie, jeśli będziecie wybierać drużyny, które mają jakiś poziom, że się tak wyrażę, z całym szacunkiem dla Korony, szkoda jej.
No i do budy teraz ty żółta. Yy, z tego względu, że w wyższych ligach już coraz mniej, wydaje mi się przynajmniej, ludzi używa mniej niż trzech, czterech gwiazdek drużyn. Ja mogę próbować, nie ma problemu. Jak się połączę, to się połączę, jak się nie połączę, to się nie połączę. O Jezu, spalony! Ajajaj, spalony. Kapo, pięknie. Karny! O, ale zdupczyłem to pięknie. Kapoś tam. A nie, to Luis Carlos. A ja Kapo. Teraz Kapo, ależ go zblokował. No ty, grał dalej, kurna sędzia Kaloszu jeden. Aż tyle będziesz cofał? Dobrze, Stankiewicz, czy jak ci tam? Carlos, biegnij. Źle to zagrałem. A właśnie. No patrz! Ajajaj, prawie do Carlosa doszła piłeczka. Dobry, Carlos! No nie dobry. Dobra. <laughs> Trycio. Piękna piła do Trytki. Aj, za mocno. Mój bo ty, ty. Ach. A. Dobra, spokojnie. Też jakbyście mogli napisać, co mam... O Jezu! Za mocno. Babel spalony, dobra, dobra, spalony. Do budy. Chciałeś byś. Już widziałem tego spalonego. <laughs> Czemu ty podchodzisz? Podszedł niepotrzebnie Trytko. Znaczy ten napastnik. To nie Trytko. Trytko, dobrze. Ależ mu trafił. Do budy. Ajajajajaj. Ja! <laughs> Pięknie tam czyszczą. Źle, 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 za szybko. Dobra, do budy. Nic z tego nie będzie. No, spokojnie. Mamy to pod kontrolą, kurna. Hmm. Dawaj, trycioś. Dawaj, trytko. Wiem, że nie dasz rady, ale dawaj. <laughs> Ta! Ej, karny! No come on! W głowę mu wjeżdża z buta! Sędzia, ty ciulu! Aj, Carlos nie dał rady. Kurde, tam by karny, przecież głowę by mu urwał. Aj, trafił w niego. Dobra, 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 moja piła. Korona Kielce. Scyzoryki. Aj, kurna, kręcił, kręcił. Niestety moje umiejętności kręcenia są bardzo ograniczone. Raz, że gramy taką drużyną, jaką gramy. Ha, ha, ha! Chciałeś byś! Czasami na spokojnie lepiej. Aj. Za spokojnie teraz było. O, ależ pięknie! Do budy. Dobra jest. Mam cię tam, gdzie chciałem. Chyba. Jakie cudownie chciałeś byś. No, czemuś ty mi się teraz zmieniłaś, jakie... Lutuj, jaj, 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 Puerto Rico! I Trytkoś na koniec mógł nam zapewnić prowadzenie do szatni. Ale jeszcze mamy rzut rożny. Szach.
Tak, Kapoś! Kurde! Kapoś, prawie do tego doszedłeś! Kurna! Na początku ten jeden strzał miał tak naprawdę taki groźniejszy, później spalony. Malarczyk żółta, kurna, tutaj nie ma nawet kogo zmienić. <laughs> Kogo wpuścić, ty? Ty chciałeś, teraz ja ci zrobię. Oj, źle. Prosto w niego. Do wody. Nie tam! O, się mu zakręciła między... O Jezu! Gdzie jakiś środkowy zawodnik. A! Dawaj, Kiebuś, ty to umiesz! Ty to umiesz! Ho, ho! I co? Ho, ho! Ty to umiesz! Kielp jest dobry! To się umie! Ależ pięknie tu się obrócił! Zgubił obrońcę i sprzed pola karnego. Bramkarz Zaragosy pokonany! Ajajajajajajaj, Kiełpik, pięknie! Źle, źle, źle trochę. To jest wsparcie, człowieku! Eee, do budy! Dawaj, dawaj, dawaj go! No patrz, jak się obrócił i mu podał tą piłę. A czemu mi się teraz... No dobra. Teraz to sobie odpuszczę, bo akurat mi się ten drugi raz dobrze zmieniło. Ale za pierwszym razem to nie byłem zbytnio zadowolony. Ciach. Tryczkoś. Pięknie, kapoś. Aj. Do Silva, jakiś kurna. Chciałeś być, w butach śpisz. <laughs> Oj, nie tam. Kolego sympatyczny, no. Dobrze, Golan. Kurde, czemu ja nie zagrałem od razu? Dobrze. Pilipciuk, Pilipciuk. No o, Pilipciuk trochę powolny. Ej, spalony. Nie ma? Pięknie do budy.
Ajaj, jak, jak idzie Carlos! No ale zmień się, no dziś! Ja ci dam strzelać. Ciekawe gdzie? Gdzie i do kogo chciałeś strzelać, co? Ty daj, to, ty se odpuść, człowieku. Kurna, ciuta. Ciut za mocno, no szkoda. Dobra. Środek będzie grany. Ej, no ej! Spalił, spalił, spalił Trytkoś. Szkoda, szkoda, szkoda. No i tak nie przejąłem tego dalej, ale spalił tam Trytko. O, o, o. Aj, wiczaju. Nie, bramkarz ty luju! Nie ma, nie ma! <laughs> Po co on do tego wyszedł? Do, o, on, obro, obro, obronił? A to przepraszam. No, takie strzały to ty se możesz. Chciałeś. Co? Jeszcze jeden, no nieprawdę. Sędzia, musisz im tak dawać szansę. Dawaj kapo, dawaj kapo, graj mu. Pięknie Trytko się urwał, ale urwał. Blutyren! Kurna kapoś, tyle biegłeś! Aj, za bardzo nie ta noga. Aj. Dawaj, śrutiren od razu. <laughs> Spalony, kurde, to, to lubię. Spalone po takich zagraniach. Za mocno do trytki. Ciutkę. Aj, aj, aj. Szkoda.
Pięknie kapoś! No nie, no. Liczyłem na to jednak, że ten zawodnik pójdzie razem z, z moim. I zobaczcie, jak to jest bezsens. Dobra, do budy. Tak się zakończył. I mi kapo popsuł. Co mi psujesz zawodników, ciulu? Aaaa, kurde! Ale to już końcóweczka? Ej! Nie! Pięknie! W butach śpisz. Tak! Puść go! Kapo! Oj! Ależ tutaj ślizgacz poszedł! Spadamy! Jest! Spadamy! <laughs> Wygrałem to! Zwierzyk! I co? Damy radę, korona nie taka najgorsza. <laughs> Dobra, to już tylko można zrobić rutinem, Dejmek. Zagranie na czas. I właśnie koniec meczu i wygrana. Dziękuję, do widzenia, do wody. Kto ma być następny i tyle tylko powiem. <laughs> O czym również myślałem, takim, jeśli ktoś, jeśli nie napiszecie lub ewentualnie będę musiał nagrywać tak jak już niedługo, bo zaczynam pracę na cztery, cztery tak jakby odcinki naprzód. Yy, wybierać po prostu drużynę, z którą wygrałem, a jak teraz widzicie pięknie dziewięć punktów, czterech nam potrzeba do mistrza. W siedmiu meczach raczej nie powinien być problem, więc dzięki, na razie.